Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, czy warto w naszych filmach animowanych stosować takie rozwiązanie fabularne jak szczęśliwe zakończenie. Ostatnio wspominaliśmy sobie troszeczkę o gatunkach filmowych, takich jak thriller, horror czy nawet western, od którego zaczęliśmy nasze refleksje. Szczęśliwe zakończenie jest to najbardziej, wydawałoby się, pożądane rozwiązanie dla filmu animowanego. No bo jak mamy królewnę, która spotyka księcia, ma pewne, powiedzmy, problemy, które jakoś musi rozwiązać, a na końcu jest ze swoim ukochanym. Oczywiście to taka klasyka klasyki, jak na przykład Królewna Śnieżka czy Mała Syrenka. Nie, oczywiście była syrenką, a potem mogła już być człowiekiem u boku swojego ukochanego. Ale czy naprawdę tak było? Czy Mała Syrenka na pewno była szczęśliwa ze swoim księciem? W wersjach disneyowskich tych adaptacji oczywiście, że tak. Ale w oryginale nie. W oryginale Mała Syrenka ginie i właściwie zamienia się w morską pianę. Ta wersja tej historii jest znana niektórym fanom animacji, bo na przykład Japończycy mieli odwagę pokazać tą właściwą wersję, a nie robić kolejne szczęśliwe zakończenia. Czy wobec tego szczęśliwe zakończenia są czymś złym? Niekoniecznie oczywiście. Szczęśliwe zakończenia przydają się, kiedy oglądamy filmy, mamy wiele problemów, z jakimi musimy się mierzyć i czasami warto obejrzeć sobie film i nawet jeśli bohater tego filmu mierzy się z podobnymi problemami co nasz, to w jego przypadku jest troszeczkę lepiej. Oczywiście możemy sobie podpowiadać, to tylko film, dlatego się skończyło szczęśliwie, ale czy to też nie daje nam potencjalnie takiej nadziei, że może my też jakoś wykaraskamy się z tych problemów? Wydawałoby się, że szczęśliwe zakończenie w filmie zatem może być nie tylko w tej formie, że królewna, jak tu podałam taką klasykę, spotkała swojego księcia, ale także, że bohater wychodzi na prostą. Jednym z filmów, w którym moim zdaniem brakuje szczęśliwego zakończenia, tego klasycznego, jest na przykład autobiograficzna historia pani Marianne Satrapi, czyli film Persepolis na podstawie jej komiksu. Oczywiście jest to historia Iranki, która po prostu miała pecha, bo jej dzieciństwo wpadło w taki dość nieciekawy czas historyczny. W trakcie seansu dowiadujemy się kilkanaście co najmniej absurdów związanych z życiem dorastającej dziewczynki, a potem już kobiety, która poszła na studia i musiała mieć do czynienia z takimi absurdami jak na przykład policja, która zamiast łapać bandytów, sprawdza, czy studenci i studentki nie bawią się razem w tym samym pokoju. Jedna z takich najbardziej charakterystycznych scen oczywiście w Persepolis to jest to, jak student biega na dach i ucieka przed policją religijną i niestety nie udaje mu się przeskoczyć na drugi po prostu budynek. No niefajna sprawa, prawda? To pokazuje, oczywiście jest to animacja nie dla najmłodszych, że film rysunkowy wcale nie musi być śmieszny, pogodny i zakładający z góry szczęśliwe zakończenia. A jak ja podchodzę do szczęśliwych zakończeń? Z jednej strony uznaję tę zasadę troszeczkę, że mogli żyć długo i szczęśliwie, ale także szczęśliwym zakończeniem jest dla mnie fakt, że bohaterka lub bohater mogą wyjść na prosto. To znaczy właśnie mogą się obudzić pewnego dnia i powiedzieć sobie, no dobra, było przekichane. Cały czas było nie tylko po mojej myśli, wydarzenia, które mnie spotkały, no raczej nie uczynią mnie najbardziej szczęśliwym, ale pomimo wszystko decyduję się iść dalej. Taki schemat wydarzeń oczywiście też możemy spotkać w nowszych produkcjach, choćby nawet jak wytresować smoka. Jeśli chodzi o mnie, to ja tak podchodzę do szczęśliwych wydarzeń, że właśnie bohaterka może wyjść na prostą, to znaczy podejmować pewne decyzje, które pomimo poniesionych konsekwencji może uczynią ją szczęśliwszą. Z kolei w serii na przykład Inspiracje, która na początku opowiada o pewnej rodzinie królewskiej, mamy coś takiego, że główna bohaterka doprowadza do tego, że wrogowie tej rodziny przejmują tron, a ona musi uciekać i stopniowo poznawać zupełnie nowych bohaterów, którym również przydarzają się różne ciekawe lub nieciekawe historie. Ola i potem, jak się okazuje, ocalała jej kuzynka Mokosz. Na końcu tej historii wracają do siebie. Ola rezygnuje z tronu, który ponoć dziedziczyła po swoich rodzicach, za to na tronie pojawia się jej kuzynka, a ona po prostu znów wraca do innego miejsca, bo woli nie mieszkać w tym mitycznym kraju. Czy zatem historia, którą potem nazwałam Inspiracjami, wcześniej nazywała się Nowa Baśń, kończy się szczęśliwie?
Ocencie sami. Z kolei na przykład mam takie coś jak Zwariowany świat Jagody Kot, który jest bardzo humorystyczną opowiastką o zwierzakach uczłowieczonych. I tam na przykład mamy do czynienia z happy endem w tym znaczeniu, że na początku w pierwszej części przygód Jagody zwaśnione ze sobą zwierzaki dochodzą do porozumienia, ale na przykład w drugiej części pojawia się inna postać i z kolei ta strona konfliktu, która wcześniej, powiedzmy, że nie popełniała tego błędu, czyli przyjaciele Jagody, to oni sami łapią się na tym, co w pierwszej części złego zrobili ich jakby nieprzyjaciele. To tak jak trochę w tym powiedzeniu nie pamiętał wół, jak cielęciem był. Na moja historia, czyli całkiem nowa baśń, gdzie mamy zwykłych ludzi i mityczne stworzenia. Obraca się wokół wątku, że główna bohaterka traci bliską osobę z jej rodziny i ona przez cały czas jest pokazywana jakby w cieniu tej swojej po prostu bliskiej osoby. Mam tutaj na myśli babcię, która była pewną bardzo ważną postacią dla mitycznych stworzeń. W historii nie mamy klasycznego i żyli długo i szczęśliwie, tylko znów pojawia się wspomnienie o zmarłej babci. Na początku historia Całkiem nowa baśń była właśnie zatem komiksem, który wysłałam na konkurs, a potem pojawiła się troszeczkę alternatywna historia, czyli animacja Całkiem nowa baśń, gdzie stwory z mitologii słowiańskiej spotykają dwoje bliźniaków i te stwory już nie są uwięzione w pewnym pudełeczku, bo właśnie Całkiem nowa baśń stała się tytułem dla animacji, a historia komiksowa została nazwana ostatecznie Pudełeczko pełne strachów, więc w kontynuacji Pudełeczka pełnego strachów, zwanego Całkiem nową baśnią, mamy znów bliźniaki, które trafiają do świata strachów i ten świat strachów ma pewne kłopoty. I żeby rozwiązać te kłopoty tego świata, bohaterowie na przykład wracają do Warszawy. I tam szczęśliwe zakończenie polega nie na tym, że znów żyli długo i szczęśliwie, ale skłócone przed laty koleżanki, w tym przypadku rodzice właśnie Gucia i Basi, czyli pani Basia i Agnieszka, czyli królowa Zmora, spotykają się po latach. Możliwe, że serial ten dalej będzie kontynuowany, ale to jeszcze zobaczymy.
Na mojej stronie internetowej mam też zarysy innych moich historii, takich jak na przykład Miasto Szpiegów, gdzie najprawdopodobniej to się w ogóle nie skończy szczęśliwie. Do czego więc ja zmierzam z tym szczęśliwym zakończeniem? Otóż kiedy na początku tworzyłam swoje historie, bardzo zależało mi na tym, żeby właśnie było to takie typowe, szczęśliwe zakończenie. Chociaż ciekawa historia z Największym Skarbem Świata, że w rozdziale Berło Bastet, które na początku było prawie że początkową wersją tej historii, głównej bohaterce na końcu, jak wiecie też z animacji, płonie jej mieszkanie. Czy to jest szczęśliwe zakończenie? Nawet i w związku z tym faktem Kinga będzie miała do czynienia z pewnymi problemami. Wcześniej Kinga, jak jej dokuczali, mogła ukryć się bezpiecznie w swoim pięknym, luksusowym domku, a teraz będzie musiała mieszkać w trochę nędznym bloku z wielkiej płyty, gdzie, jak zobaczycie na mojej nowej animacji, kontynuacji Największego Skarbu Świata, wcale nie będzie za różowo. No i pamiętajcie, że Kinga ma pewne problemy, które też się na niej odbijają. I oczywiście to, że odkryła, że nie jest legendarną bohaterką. I ciekawe, co będzie, kiedy reszta się kapnie o tej pomyłce bogini Bastet. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o szczęśliwe zakończenia. Zatem możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy film animowany na pewno musi się skończyć happy endem? Oczywiście, że nie. Jednak happy end nie jest czymś bardzo złym. Happy end jest po to, moim zdaniem, żebyśmy my, jak czasami właśnie mamy różne problemy, mogli sobie troszeczkę odetchnąć faktycznie i powiedzieć, o, temu w tej sytuacji troszeczkę się powiodło, to może ja mam podobne problemy, to może jednak warto mieć nadzieję na ich rozwiązanie. Happy endem nie musi być klasyczne i żyli długo, długo i szczęśliwie i zaplątani byli, ale także też to, że nasz bohater wychodzi na prostą. Zatem zachęcam Was do wymyślania Waszych historii, może i z happy endem, a może i niekoniecznie. To do zobaczyska, widzimy się w kolejnym Justa Animuje, a skoro podjęłam temat tworzenia nowej animacji, to Wam pokażę pierwsze nowe obrazki. A właściwie pokażę Wam etap rysowania postaci do tej nowej animacji. Dzięki za uwagę. Pa, Justa.